Kolejny z takich radykalnych wersetów, jakie widzę w Piśmie Świętym, mówi o tym, jak ważna dla Boga jest znajomość Jego z tobą. Twoja znajomość z Nim. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem. Dziś w wersji espresso, krótko na temat, jednowątkowo. Kontynuujemy przegląd tych miejsc w Biblii, które są bardzo radykalne, bardzo precyzyjne. I aktualnie jesteśmy w siódmym rozdziale Ewangelii Mateusza, gdzie Jezus po tym stwierdzeniu, że nie każdy, kto mówi mi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa, lecz tylko ci, którzy spełniają wolę Ojca, czyli tam była mowa o posłuszeństwie. A w wersecie dwudziestym trzecim Jezus zwraca się do tych, którzy czynili znaki i cuda, prorokowali mocą Jego imienia, wyrzucali złe duchy mocą Jego imienia, czynili wiele cudów mocą Jego imienia. Wtedy Jezus mówi, oświadczę im, nigdy was nie znałem. Odejdźcie ode mnie wy, którzy dopuszczacie się nieprawości. Nigdy was nie znałem. Ała. Powiem wam szczerze, to też jest werset, którego nie lubiłem, jeśli tak mogę powiedzieć. E, oczywiście jest to Słowo Boże, ale myślę, że rozumiecie, o co mi chodzi. Budzi we mnie taką bojaźń, takie przejęcie, że e, nigdy nie chciałbym usłyszeć na koniec mojego życia od Jezusa: nie znałem Cię. Nie znałem Cię. Chociaż może prorokowałeś w moje imię, chociaż może czyniłeś cuda w moje imię, wyrzucałeś złe duchy, uzdrawiałeś i tak dalej. Może po prostu żyłeś w moje imię, ale, ale czegoś w tym życiu nie było. I Jezus mówi, nigdy was nie znałem. Nigdy was nie znałem. Jezusowi zależy na tym, żeby znać Cię, żebyś Ty Go znał. On chce być, chce być znany. Myślę, że też dlatego z takim, z takim przejęciem spisywałem książkę Poznaj Go, siedemdziesiąt siedem imion Boga. Zachwycony razem z przyjaciółmi ze wspólnoty Chefsiba tym, jak Pan Bóg objawia się w Piśmie Świętym, jak w różnych życiowych sytuacjach daje się poznać. Po co? Po to, żebyśmy znali Go właśnie jako Boga. I znów warto zwrócić uwagę, że ten werset nigdy was nie znałem nie oznacza, że mamy być dla Boga leniwi, że mamy nudzić się w życiu wiary, że, że życie w Kościele ma być nudne, jałowe, bezproduktywne. Nie! Ale rzeczy ważne mają być priorytetami. A Jezusowi zależy na tym, żeby być znanym. On jest osobą. Co to znaczy poznawać Go? Co robić, żeby kogoś poznać?
Prosta sprawa. Spędzasz z nim czas, czy z nią? Rozmawiasz? Dzielisz się spostrzeżeniami, yy, komentarzami, opiniami. Im głębsza robi się relacja, yy, tym łatwiej mówić nam o swoich uczuciach. Dobry sposób na poznanie kogoś to robić coś wspólnie, pracować, służyć, yy, działać. I tak samo jest w życiu z Bogiem. On chce być znany. Nie tylko w tym cichym czasie, kiedy wsłuchujesz się w Jego głos i poznajesz Jego słowo, czy kiedy przeżywasz Eucharystię, wieczerzę, czy też kiedy, no właśnie, robisz coś z Bogiem. Zapraszasz Boga do swoich codziennych czynności po to, żeby przekonać się, jaki On jest. Na ile dzisiaj możesz powiedzieć, że, że znasz Go, ale też na ile możesz powiedzieć, że Pan Bóg zna ciebie? Dlatego, że Jezus tu mówi, nigdy was nie znałem. On mówi, nigdy was nie znałem. Czy ja daję się poznać Bogu? Czy Pan Bóg słyszy ode mnie o, o, o moich przeżyciach? O tym, jak ja widzę pewne rzeczy? I może dlatego jest to źródłem mojej radości albo frustracji. Bo może powiem Bogu, wiesz, ja to widzę tak, a Pan Bóg, no właśnie, bo ja to widzę trochę inaczej. A może Bóg powie, wow, ja widzę to dokładnie tak samo, synu, córko. Nigdy was nie znałem. Zatrzymajmy się dzisiaj nad tym, nad tym fragmentem. Zatrzymaj się proszę, bo, bo jeżeli to są słowa, które, jak mówi Ewangelia Mateusza, no niektórzy usłyszą. Zróbmy wszystko dzisiaj, żeby, żeby być tymi, którzy usłyszą. Znam Cię, sługo dobry i wierny, dziecko moje, wejdź do radości swego Pana. Pomóż nam, Duchu Święty, żebyśmy tak przeformatowali nasze życie i weszli w relację z Panem, dwustronną, poznając Boga i dając się Mu poznać, żeby to podobało się Tobie. Tyle na dziś. Frajda życia z Bogiem w wersji espresso. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw polubienie lub komentarz i udostępnij je. Niech niesie się dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem. Do zobaczenia przy kolejnej okazji.